Cześć, moi mili widzowie. Próba 88 przejścia tej gry, tak? Jakby, no oczywiście Valguero, nie? To musimy na początku się pozbyć chmur. Czemu? Marną mi, jakby, wiecie, marnują mi FPS, nie? To wiecie. To nic nie daje. No ogólnie dzisiaj plan jest ogólny i bardzo łatwy. Czyli wygrać. A, i z góry przepraszam oczywiście za mój mikrofon, jeśli będę gadał jak kosmita, albo jak mi będę przerywać, jak w tamtym filmie na przykład. No. Więc ogólnie tak to wygląda. No i co? No i zapraszam was o... Nie. Czy to jest tutaj, gdzie był rogatek? To było tutaj. To było tutaj, gdzie był rogatek. Każdy to wie. Dobra. No to co? No to plan dzisiaj prosty, budujemy chatę. Oswajamy jakiś dinozaura, nie wiem, parazaur. No najłatwiej jest zdobyć skórę. Chociaż to zdrowie zależy. O, i mody mi się pojawiły, tak więc mamy już z fajnego Spyglassa. Jej. I ogólnie chyba będę budował z drewna. Bo w sumie jak mogę, nie? To czemu nie skorzystać? O, się napiłem. Ej, tak chwilę coś bym zaśpiewał. Jeśli tak byłem drewno, ale nie mogę tego zaśpiewać, bo prawa autorskie. Więc jej! Dobra. Trzeba fibera od razu zdobyć. Czyli włókna. Ej, właśnie taka informacja dla was. Kupiłem starego arka. Jakby ogólnie kupiłem sobie go tak dla siebie, żeby sobie po prostu na niego pograć, tak wiecie. Na Fjordur na przykład, nie? Bo nie mamy tutaj tego. Tak sobie na spokojnie pograć. I się tak chcę was zapytać, czy chcecie jakieś z tego filmy, czy nie? Możecie napisać w komentarzach. A, i dziękuję za odbiór takiego shortsa, bo jestem bardzo wam wdzięczny. I ja wiem, dla niektórych youtuberów to jest mało, ale 20 wyświetleń pod filmem? Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Oczywiście, to nie jest ogromna ilość, ale cieszy, tak? Nie, cieszy. Mam nadzieję, że was też, nie? Dobrze, więc ogólnie mamy łuk i mamy chyba nasz cel tak zwany. Ej, a jakby tak adoptować tego dzieciaka? Tak musimy go zlokalizować, gdzie on jest. Wiecie, o co chodzi, nie? Bo ja go zabiję, jakby sprzątnę się go. Dobra. Sniper Elite. O kurde, to było ryzykowne. Tylko gdzie jest jego dzieciak? To jest dobre pytanie, nie? Gdzie jest? No scope, nie? Tutaj trafię z tego zaura, to się nie opłaca. Coś tutaj dużego chodzi. Bronto, dinozaury, które nie istnieją. Chyba. Nie, one nie istnieją, nie? Niech mi coś powie. Bo jest... No nie, kiedyś to sprawdzałem, że Bronto nie istniały, naprawdę? No nie, no serio? Jak ja wejdę do tej wody, to coś mnie... No to się tak bawi. Nie, ej, dobra. Ten gościu, nie, to jest jakiś... Kurde! A tak blisko było, nie? O! Dinozaur, który uratował mi życie w tamtym odcinku. Jestem mu wdzięczny. Czekajcie. Nie. To, ej, jeśli jest coś pierzastego... O! Nie. Nie ma nic pierzastego, co? Ej, dobra. Odspajamy go! Nie no, żartuję, on jest mi dosłownie niepotrzebny. O! Hello, guy! Oho, rogatek, widzę ten efekt taki, który miałem w tamtym odcinku. <gasps> O! No. No, no. Ciekawe. Ciekawe. Musimy zdobyć skórę. Więc Gallimimusa się nie pozbędę, on jest za... Jakby ma za dużo życia, wiecie o to, nie? Dobra. Potrzebujemy szczał. Dużo szczał. Więc potrzebujemy słoma. Włókno. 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 Dobrze, więc tak, flint. Czyli tak zwany krzemień.
Te głosy są bardzo niepokojące. To jest alozaur? O kurde. No to mój kolega nie jest z tego dumny. Właśnie jego ulubiony dinozaur chyba właśnie umiera przez rogatka. No cóż, no. Takie jest przetrwanie w tej grze. A, no i oczywiście przepraszam za jakiś minimalny spadek FPS-ów, ale powinno być to raczej rzadkie, bo ja tak powiedziałem. Tak. Dobra, więc ogólnie rogatka da się pozbyć, ale ma taki fajny poziom, że myślę, że to chyba nie. Więc plan jest zbudować... Dobra, nowy plan. W trzecim odcinku postaram się oswoić jakiegoś dinozaura. Takiego bardziej, wiecie, nie wiem, na przykład Drake. Ale musimy... Nie, nie, to odpada, bo musimy znaleźć jakiegoś. I go ten, nie? Co to jest? A! <gasps> Bober! No! Ej, dobra! Skąd ty się pojawiłeś? Albo ja, albo ty! Obstawiam siebie. Man! A za... Co? Aha, zabił mnie bober. A! Ten głos, który teraz słyszycie, nie? Przy respieniu się. No nie, no nie wierzę. Znowu to samo. To ponoć to tak jest, w sumie to tak ogólnie jest. No nie. <laughs> Nie. Dobrze. Plan jest taki, bo nie, chyba nie dokończyłem. A jeśli tak, to sorry, że się powtarzam. Oswajamy jakiegoś trajka, żeby wytrzymał. Musimy znaleźć jakiegoś małego i go sprzątnąć. Rex. Musimy go sprzątnąć z naszego widoku i terenu. Musimy zdobyć tam ten taki... Nie wiem, jak to się tak dokładnie nazywało. Goblin Gem? Jakoś coś w tym deseń. I do tego chyba są potrzebne zęby, ceraty, kilka paczek keczupu. Bo nie wiem, czy to mogę powiedzieć. Nie wiem, bo to ostatnio ma rygorystyczne zasady. Ale chyba wiecie, o co chodzi. I dalej chyba nie pamiętam, ale wiem, że to polegało na tym, że musisz dać to dinozaurowi do zjedzenia. I musisz mu się dać bić. Oczywiście bym oswoił stegozaura, ale nie wiem, czy ja umiem oswoić stegozaura. Ogólnie umiem, ale to się wydaje... Aha, to jest ten, nie? Dobra. Plan jest prosty, bo... Dobra. Zero planu. Jezus Maria, już to powiedziałem, przepraszam, że się powtarzam. Ale wiecie, tam... Nie wiem, kastoridesy są...
Roślinożerne, więc tam leży raptor z młodym. Więc możemy adoptować młodego. A wy wymyślicie mu nazwę, jak przeżyje do tego ostatniego momentu. No, powiem jedno, nie? Raptor będzie git, ale i tak potrzebuję skórę, więc... Jezus Maria, Bober. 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 Nie. He's still standing. No i leży. Ej, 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 Bober, Bober! Uspokój się. Agresywny. Agresor ma. Dobra. To teraz musimy zdobyć jego syna. Kolego, mów mi, gdzie jest twój syn. A przeżyje. W sumie go już nie ma tak co ratować, bo on w sumie chyba już się nie trzyma. Ej, to jest moje ciało? Nie. Dobra. Ja bym miał Jezus Maria, co za postać. Ja bym miał Spyglassa, no to bym ich widział, a tak to ogólnie ja jestem ślep. Jezus Maria, jakie piękne miejsce. O mój Boże. Tam mieszkamy, nie? Tam. Tam mieszkamy. Dobra. <gasps> Czekaj. Ej, czekaj, ja go widziałem, nie? Czy to już jest... Ty masz mały poziom, mógłbym ciebie ubić. Ty masz też w sumie mały poziom. Ale by mnie w sumie ubiły w dwójkę, tym bardziej, że mają tego buffa, nie? Że tam jest... Nie, chłopiec, dziewczyna. Nie, no nie ma tego raptora, no nie, aby go adoptował, no. Kurde. No to lipa, nie? O, metal, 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 metal. Ladies and gentlemen, I have... Jaki jest metal? Nie, metal, nie? No. Dobra, więc wydobywamy metal. Czyli zresztą sobie na naszym poziomie teraz nie potrzebujemy, ale się przyda. O, i dobra. Budujemy tutaj małą chatę, nie? Wiecie o co. Ej, nie, ja muszę dać w staminę, bo mnie to irytuje trochę. Dobra. To. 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 Tecz. No.
Fiber. O, a teraz się oczywiście nie chce, no nie wiem. Dobra. To. Czyli mamy... Trzeba to obliczyć. Okej, tutaj będziemy mieli hacjendę. Więc tak, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. 8 ścian. 8. A, to już jest, dobra. 8 ścian potrzebujemy. My friendo. Oczywiście jestem przeciążony. Tak, tak, tak. 4, czyli już mamy 4. Ej, nie uwierzycie, chyba się pierwszy ten, nie? Pierwsze osiągnięcie się uda. O, no i ostatnia ściana i mamy. No i dwa sufity, nie? To jest raczej logiczne. Nie będzie nam kapać. No dobra, ty ciebie już nie potrzebujemy. Dam teraz sobie to i to. Tak, drewno. Fiber. Drzwi. Czego mi tu brakuje? Jest, jakie to drogocenne! Jeszcze rampy byśmy potrzebowali, jako schody. To jest bardzo ważne, bardzo. No nie wierzę. No nie, no wagę to trzeba dać, bo to już to tragedia, nie? I, ej! Ej, mamy sleeping, nie? Mamy ten. Mamy miejsce do spania. To jest rzadkość. Jak to się nazywa sleeping bag, nie? Dobra. Albo nie. Nie, to hacjenta musi, wiecie, jakoś wyglądać. Więc okno. Okno. Tak, tak. Tak.
Czekajcie. Czy mi się właśnie matematyka powaliła? Upsi! No cóż. Każdemu czasem może się pomylić, nie? Dobra, no to tutaj będziemy mieli spanko. Tu będziemy mieli drzwi. No jest git, nie? O. Żeby nie było. Postawimy tutaj. I tutaj. Pięknie. Beautiful, nie? Czy ja mam normalne łóżko takie odblokowane? Jest. Na niego chyba trzeba... O Jezus Maria, czy ja mogę to zrobić, a zrobić... Nie. Klasycznie. Jakby umiem, nie wiem jak u was. Jak w ogóle gracie Arka. Ten film będzie bardziej budowniczy, więc... Chociaż w sumie nie wiem, czy będzie budowniczy, bo teraz nie będzie raczej zwiedzanie, bo... O co chodzi? Wiem, mój format jest zamieszany. I know. Ej, nie. Mogę zrobić bolę! Może tak? Nie no, schodki, nie? No, no nie, no pięknie! Tutaj mamy sąsiada. Pięknie. Pięknie, pięknie. Jestem dumny, nie? Co jeszcze wsadzimy? Tak. No i ogólnie to jeszcze chyba nie potrzeba. Dobra. Mamy chatę. A to se walniemy zdjęcie, nie? Musimy to rozwalić. Ja w ogóle bardziej potrzebuję kamienia. A w sumie jak tyle mamy. Aha, naprawdę. Dobra, to co, nie? Foto. Pięknie, dobra. To co? O, dzisiaj mamy mieszkanie, nie? Włókno i drewno. Teraz zbudujemy te skrzynki i idziemy na polowanie. Raz, dwa. Jagódki. Nie te jagódki. ASMR-y. Ja mogę bole zrobić, nie? To sobie zrobimy. Tutaj trzeba pewnie mieć, no...
No. Chociaż ja potrzebuję sobie Tranq Arrow, ale żeby mieć fajną produkcję Tranq Arrow, to też potrzeba mieć parazaura. Albo by się po prostu przydało mieć parazaura. Też jest opcja. Ogólnie na skóry raczej... Chociaż w sumie jak idę to jest na polowanie, nie. To wiecie. To można w sumie zdobyć tą skórę. Dobra, lecimy. Dobra, zdobędziemy z 80 skóry. I to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku, bo fajnie byłoby, gdyby się zmieścił w gigabajtach. Bo chcę zmontować dla was ten film. Ja wiem, moje umiejętności montażysty są bardzo słabe. Ale ogólnie nie jestem tyle, żeby płacić 8 zeta za miejsce, żeby tylko ten, nie? Zrobić jeden film, więc wiecie, o co chodzi. Jest, jak tu głośno! Dobra, ale mamy fajne miejsce. Bo możemy zdobywać ten, nie? Od rzeczy, od boberków. Dobra, ogólnie tam był Rex, więc do Rexa się nie chcemy zbliżać. Idealne miejsce do nagrania dziadów. I tak to wygląda. Tak to wygląda. Ej, ja nie wiem, czemu moja postać się ostatnio tak strasznie męczy, bo jakby wcześniej grałem. A nie, bo to szybciej miałem tego, nie? Parazaura, to jakoś jest ciężej nagle. Dobra. O! Ej, w sumie możemy się jednego pozbyć. Co nie? <gasps> To jest ten! Dobra, pokaż mi, gdzie masz syna. Albo córkę. Co to jest za emigracja bobrów? Jeden. O nie. On tam jest. Dobra, no to co? Inwestycja, nie? Oswajamy go? Dobra, niech będzie. On już. Dobra. Leży, dobra. Mejobery. Najlepsze jagódki oczywiście.
Proszę bardzo. Nie! Nie! Czemu? Czemu mi to robicie? Nie! Żegnajcie! Przyjaciel!